Siemaneczko, z tej strony Vanderek dla was w kolejnym odcinku z Majestica Roleplay i w dzisiejszym odcinku będę miał dla was świetną informację, a to pewnie już w tytule macie o co chodzi, więc śledźcie cały odcinek, bo to gdzieś w środku odcinka będzie, a nie powiem wam kiedy, pewna informacja, jak to zrobić i gdzie to się odbędzie. Ale zanim widzu przejdziemy do oglądania, to zachęcam, żebyście zostawili łapeczkę w górę tam na dole oraz pamiętajcie o subskrypcji, bo dobijemy 100 tysięcy do wakacji. Mam nadzieję, że dobijemy te 100 tysięcy. No i pamiętajcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No dzisiaj niestety miała być straż pożarna, ale no widzowie, znowu się nie udało jej nagrać i mamy za to Majestica, bo dużo z was pisało, że chcecie ten serwer. Ale tutaj także macie, widzowie, 10 ostatnich subskrybentów, którzy właśnie subowali ten kanał. Jeżeli chcesz tam znaleźć, to zrób to, co właśnie ci poprzednicy. No i oczywiście możesz także się znaleźć na liście na każdym odcinku, po prostu będąc wspierającym, jak te oto debeściaki. Po prostu klikając na dole przycisk wesprzyj i tam masz 3 poziomy do wybrania. Także zachęcam. A my lecimy do odcinka, widzowie. Majestic Roleplay to serwer, na którym gra ponad 500 osób i jest on na platformie RageMP, czyli zapewni wam to naprawdę bardzo dobrą optymalizację podczas gry. No i oczywiście nie będziecie się nudzić, bo będziecie mieli pełno ludzi, żeby z nimi porozmawiać. Na serwerze znajdziecie naprawdę bardzo fajne skrypty, które ujmą wam fajnie rozgrywkę. Ostatnio rekord serwera wyniósł 1285 osób naraz. Naprawdę to jest ogromna liczba. Ale spytacie pewnie, jak zagrać. Wchodzicie na stronkę Majestica, którą macie w opisie, rejestrujecie się, oczywiście wybieracie polski serwer, wpisujecie swój login, swój adres e-mail oraz hasło. No i oczywiście na samym końcu, widzowie, macie tam kod promocyjny i pamiętajcie, żeby wpisać tam Vanderek, bo dostajecie 20 tysięcy dolarów na start oraz VIPa Platinum na 7 dni. Po rejestracji pobieracie sobie launcher Majestica, no i voila, odpalacie serwer, no i możecie się cieszyć rozgrywką. Niektórzy z was pewnie spytają, co ja robię po prostu w jakichś zakamarkach samochodem, czemu tutaj w ogóle stoję. Słuchajcie, tutaj jest nowa chata rodziny Mariuszka, gangu Mariuszka, czyli każdy z was może dołączyć. No i tutaj pewnego dnia będzie jakieś spotkanie, ale to już w odcinku. A na ten moment pojedziemy i sprawdzimy sobie, jakie mamy w ogóle nowości na serwerze. Oczywiście z tego co widzę, musimy zatankować samochód, czyli na samym początku pojedziemy na stację benzynową. Chyba gdzieś tutaj stacja benzynowa i przy okazji możemy umyć samochód, bo jest taki troszeczkę brudny. No i na tym spotkaniu, widzowie, będzie pewnie jeszcze kilka fajnych nagród do zgarnięcia, bo to będzie taki mit, że mit. Taki naprawdę z nagrodami, z wyzwaniami, eventami, także jest na co czekać. I dużo z was było już w tej rodzinie gangu Mariuszka, ale niestety zapomniałem ją opłacić, podatku nie płaciliśmy za tą rodzinkę. No i niestety wydupcyło nam ten gang. Czyli trzeba będzie stworzyć na nowo i tam troszkę pieniędzy trzeba było mieć, także pojedziemy i to kupimy znowu. Okej, tylko zatankujemy na początku, poznamy ceny. O cholera, teraz nawet nie wiem, co ja mam kupić w tym samochodzie. Kupimy sobie może premium paliwko. Ile nas to będzie kosztowało? Mamy tyle litrów, damy, dobra, zatankujemy te 40 litrów i płacimy gotówką.
Dobra, tankujemy, silnik wyłączony, to niech się tankuje. No i może jeszcze kupimy jakieś jedzonko, bo chyba nie mam w ekwipunku. Zobaczmy. Mam tylko napój, a przydałoby się naprawdę coś zjeść. Żeby nam się teraz samochód nie zepsuł, bo jeżeli wlaliśmy nie te paliwo, co trzeba. Dzień dobry, panie sklepikarzu, co pan tutaj dla mnie ma? Kupimy ale te burgerki drogie. Twoje konto jest zablokowane, cholera, musimy odblokować jeszcze konto bankowe. Pewnie nie płaciłem za abonament, czy cokolwiek. Elektronikę, mamy kamery, kamery mamy, widzowie. Gitara, mamy mikrofon. Mam pomysł, co dzisiaj zrobimy. Dragi, miernik prędkości samochodu, tego jeszcze nie było, też to możemy sprawdzić. No i dobra, widzowie, wychodzimy z tego sklepiku i udajemy się. W sumie tutaj mamy bankomat, czy ja mogę tutaj... O właśnie, chyba mogę, tylko nie wiem, czy do banku nie muszę jechać. Doładuj konto, chyba muszę do banku jechać, widzowie. O, to jest problem, także udajemy się szybciutko do banku. Trzeba blokować nasze konto bankowe, bo bez konta bankowego to jak bez ręki. A właśnie, widzowie, zobaczcie, ile jest osób. Jest na ten moment, jest ranek, to jest, no, 100 osób, ale ostatnio był rekord 1285 graczy było łącznie na serwerze. To wow, naprawdę bardzo dużo. I to wiecie, są normalni gracze, możecie z nimi gadać. Co właśnie, mamy niezapłacone konto, mamy zablokowane, okej, opłacamy je od razu. Bo mamy 3 miliony na koncie, nie wiem dlaczego, skąd te pieniądze mam. Przecież w ostatnim odcinku chyba wszystko wydaliśmy na tą rodzinkę i tak dalej. Dobra, tu ktoś jest, tu ktoś jest, podchodzimy. Dzień dobry. Co się słucha, jaki wykonawca i tytuł?
Już ci powiem. Black Beer, I don't care.
Dzięki wielkie.
Ej, grasz kości, ty.
W kości? W co, jakie kości?
Grasz? No w kości chodź zagrać.
A o co? O co?
Nie wiem, 40 tysięcy.
100 tysięcy.
100 koła?
100 koła.
Mam 94 przy sobie, tak na grę.
To 94.
To propony.
Dobra, widzowie, będziemy grali w kości o prawie 100 koła. To zagramy o te 90 koła. Dobra, gramy te 90 tysięcy.
Jolo.
O, pff.
Bo ja mam taką taktykę, że wygram już 10 milionów w tych kościach. Sprzedam wam taktykę na kości, chcecie?
Jaką? Jaką masz taktykę?
Taktyka na kości.
Co?
Przegrałem 10 milionów w kościach, mam już tak obcykane te kości, że wygram wszystko.
Dobra, to w takim momencie, co się słucha, wykonawca i tytuł?
Słyszę, słuchaj, wykonawcy tytuł?
No.
Pik klamoty.
Big Klamoty, bardzo dobry utwór, dzięki wielkie. A, w sumie nie pozdrawiam, bo mnie urąbałeś na kasę.
<laughs>
Ja poprosiłbym nagrodę pocieszenia 20 tysięcy z wygranej.
Czekaj.
Ukradłem, przynajmniej mam kości.
Nie mam hajsu.
<laughs> Haha.
20 bym nagrodę pocieszenia poprosił na granie dalej.
Możesz dać 20 koła, to ci oddam kości.
Po co mi te kości zaraz opowiada na sklep?
No w sumie masz rację. To cześć.
Ty, słyszysz? Dasz 20 koła?
Sicarios, Sicarios, Sicarios.
Cholera, widzowie, przegraliśmy kasę.
Grasz kości, ja przegram wszystko.
Ale to jest dobry biznes, widzowie. Sicarios Bang Bang to się nie kończy. Dobra, widzowie, jedziemy dalej, szukamy dalej ludzi i dalej pytamy ich, co się słucha w Los Santos na Majestic Roleplay. Ale na sam początek ja bym troszkę zmniejszył ten samochód. Znaczy no, Ten skręt, bo naprawdę nie da się tym jeździć, tutaj lekko skręcę, patrzcie, o, lekko skręt i ten już leci bokiem. To miało być w sumie drifterskie zawieszenie, ale jednak nie jest, bo my chyba wcześniej mieliśmy oponę o obniżonej przyczepności. Tak, <laughs> haha, dlatego obniżonej, dobra, ciężko. Sprzedaliśmy to, rejestrację mamy. No i jedziemy dalej, wyjeżdżamy. Teraz pytanie, czy normalnie nam się będzie jeździć tym samochodem. Dobra, teraz ten samochód normalnie skręca, nie wyrzucę go na zakrętach, także możemy uciekać policji. Ktoś napisał na czacie, kojarzę twój głos, ciekawy skąd. To chyba był ten gościu w czerwonej koszulce. Siemano mordo.
Siema.
Ścigasz się?
No dobra.
To dawaj, chodź na jakąś prostą, chodź tam dalej. Dobra widzowie, mamy przeciwnika na ściganie się. Pytanie, czy wygramy, bo on ma, widzę, jakąś kupetę BMK. Może to wygrać, zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, na co, na trzeci klakson?
Ta.
O nie, widzowie, o ma... O, ale oszust, ale ma szybką furę, tylko ma jakąś starszą BMK, a daje radę bardziej niż ja. Cholera, poleciał jak dzik w sosny, co tu się stało? Sorry.
Oj, oj.
Ty, jak ty to zrobiłeś? Skąd ty masz taką moc?
A widzisz?
Człowieku, słuchaj, ja mam ulepszoną tą furę na maksa.
No ja tam też.
A tak z innej bani, czekaj, co się słucha wykonawca i tytuł?
Nie słucham niczego na razie.
A, to pozdrawiamy.
Pozdrawiam, Wanderka.
Okej, widzowie, ale teraz uchylę wam rąbka tajemnicy, co będzie można wygrać w tym spotkaniu. To już wam pokazuję przedmioty, nie, w sumie przedmiotach wam nie pokażę, ale na pewno będzie do wygrania ta Drift Tampa dla was i będzie ta legendarna BMK BMW E39 dla was do zgarnięcia, tą co w ostatnim odcinku jeździliśmy z całym gangiem. Ale w sumie jak już tu jesteśmy, to może sobie odpalimy jakąś skrzynkę. 5 skrzyneczek. Jedną otworzymy sobie, wiecie, tak klikając po prostu, niech to samo się tak przeleci. No i mamy pieniążki, tak jak ostatnio, jak zawsze. A resztę, wiecie co? Może otworzymy sobie na szybciutko. Mamy takie autko. Takie autko do zebrania kasa, no i wiecie co? Kupimy jeszcze 10. Kupimy 10 i otworzymy na szybko. I to będzie, jeżeli jakieś auto wypadnie, to to będzie dla was do wygrania.
Podaj.
O nie, widzowie.
Masz 3 sekundy.
O nie, poddaję się już, wychodzę. Atakują nas. Nie, no, panowie, no.
Do góry rączki.
Ręce do góry.
Bez takich.
Do góry rączki.
Już, już, spokojnie, panowie. Gdzie mnie zabieracie?
Sam nie wiem. No może.
No jak nie wiesz? Ty złodzieju, ty.
Co?
Dobra.
Złodziejem jesteś.
No to co, że jesteś?
Ale chociaż jak mnie ograbiłeś, to oszczędź mnie chociaż.
No dobra, oszczędzę.
Na pewno. Ja u was kiedyś byłem.
Byłeś u nas?
No byłem u was, no.
A jak się nazywasz?
Mark Tarkowski.
Coś kojarzę.
Pamiętacie, widzowie, byłem u nich kiedyś.
Dobra.
A to znam, bo na czarnej liście jesteś.
Czekaj. Kurde, fajne auto.
Jak na czarnej liście. No nie, no widzowie, jeszcze nam auto ukradną, no nie...
Nie no, nie będziemy tacy, wypuszczamy cię, mordo.
Dzięki wielkie. Trzymajcie się, Sicarius Bang Bang to się nie kończy.
No, na razie.
Na razie. Widzowie, co oni nam ukradli w ogóle? Jakąś kasę zabrali? Chyba zabrali nam jakąś kasę, tylko nie wiem ile, bo widzę, że chyba nic nie znikło z naszego konta. Ale wiecie co? Zrobimy odwet. Kupimy broń i znajdziemy ich. I to będzie odwet na nich. Bo tak nie może być, że oni będą naszego Mariuszka atakować i go grabić z jakichś pieniędzy, tak? Jeszcze mnie popamiętają. Ale chociaż mogłem auto wyłączyć, no. Okej, słuchajcie widzowie, co my możemy kupić? Kupimy karabinek. A bo my gotówę mamy, dlatego nic nam praktycznie nie zniknął, bo my mamy 3 miliony w gotówie praktycznie. Kamizelka, dobra, kamizelkę też może kupimy, bo żeby nie było. No i to były chyba piątki amunicje, dobra, kupimy dwa razy to. A my pewnie już mamy piątki w ekwipunku, oczywiście, że mamy. Okej, zakładamy kamizelkę, lecimy i mają przewalone teraz. Pokażę im, jak to wygląda Sicarius Bang Bang. Tak być nie będzie, widzowie, tak być nie będzie. Ty!
Wander, ścigasz się jeszcze raz na prostej?
Jeszcze raz, no dobra, ale słuchaj, szukam zielonych świrów na motocyklach.
A co się stało?
Zaatakowali mnie, ale mnie puścili, ale chcę się teraz na nich odegrać. Dobra, słuchaj, ja idę ich szukać, bo muszę ich ram pam pam pam. Muszę popamiętać gang Mariuszka.
To poczekaj, to czekaj, to ci pomogę.
To wsiadaj, czy idziesz za mną?
Czekaj, furę odłożę.
Dobra, on furę odkłada, widzowie. Mamy gościa, który nam pomoże rozstrzelać tych bambików. To są bambiki, bo nie mają fałdolców. Wow! Cholera, widzowie. Siema.
Siemano, nagrywam odcinek do 11.
O!
Jesteście w stanie pomóc, bracia?
Ja też. Też nagrywam.
Okej, to ja dam tobie 950 dolców, a ty mi daj 99 koła, dobra? Bo taki mam cel.
A to się nie opyla.
Wiem, ale będziesz na YouTubie za 2 godziny.
Tak? To dawaj.
Tak, cel 99 koła. Jak on tyle przejebał w kostkę przed chwilą, ziomal?
99 koła. Dam ci tyle, bo tyle mogę max.
Dobra, kozak, to jeszcze jak 10, 8 razy dasz tak samo, to będzie też zajebiście.
A tu nie chce mi się tyle dawać.
<laughs> Spoko jest git.
Masz.
Wow! Yeah, boy!
Ale gościu ucieszony.
Mamy.
Wiem, widzę, widzę.
Chodź na pobocze.
Trzeba jakoś się przyczaić, co?
Bo ja nie mogę kupić, bo nie mam licencji na broń, nie?
Dobra, widzowie, mamy ich, mamy ich. Czekaj, niech pojedzie, żeby się nie skapnął. Dobra, jedziemy. Gdzie oni mogą się udać?
Na Families. Na gang.
Gdzie on skręcił?
Prawo, prawo, prawo.
Teraz gdzie?
A teraz już nie widziałem go.
Nie, powiem ci, że to jest trudniejsze niż myślałem. Cholera, widzę, to jest naprawdę trudniejsze.
Nie, tu ich nie ma. O.
Co ty robisz? Co chłop zrobił? Co ty robisz? Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Co on robi? Na Grizonie się nie da zabić nawet. Co on robi?
O nie, zielona strefa.
Wsiadaj, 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 co ty robisz?
Siema.
Siema.
Właśnie nie wiem, co ten chłop robi.
Ej, to nie jesteś ty co ten? Go okradliśmy na 50 koła?
Ja?
No, okradliśmy się przed chwilą.
Nie no, co ty?
Nie, to nie ja.
On ze mną jeździ od pół godziny.
Czemu ten chłop szczela tak o w zielonej strefie?
Bo tak, bo dla nudów.
Ja jestem zwykły bambik, ja bym 50 tysięcy nie miał.
Chyba poznaję ten głos.
No, chyba nie.
Chyba na pewno tak.
Chyba nie. Cholera, to jest Grizon, tu się nie da zabić.
Rozwieź. Rozkurwuj.
O, dawaj, dawaj, dawaj. No, jeden leży, jeden leży, jeszcze kolejny widzowie, jeszcze kolejny. Leżą, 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 leżą. Widzowie, tak jest, mamy to. Zemsta. No i co, było na 50 koła zaczynać? Dobra, podjeżdżamy jeszcze do kolejnego gościa, żeby tutaj zaraz się psiarnia nie zjechała, wiecie? Oh, chłopaki, z gangiem Mariuszka się nie zaczyna. Nie, mieli jakieś bronie przy sobie?
Nie wiem.
Siema panowie, co robicie?
Zemstę zrobiliśmy. Jak chcesz? A, bierz se. Słuchajcie widzowie, to koniec dzisiejszego odcinka. Dobiliśmy dzisiaj naprawdę fajne rezultaty, więc pamiętajcie, żeby dobijać i teraz wam powiem, co z tym spotkaniem. Już w piątek o godzinie 21 zapraszam oto w tą miejscówkę. Zobaczcie na mapce, to jest tutaj przy samym rogu praktycznie plaży. Odbędzie się zlocik samochodowy i tam będziecie mogli wygrać naprawdę dużo fajnych rzeczy. No i myślę, że będziecie mogli także dołączyć do gangu naszego. No i widzowie, zostawcie łapeczkę w górę tam na dole oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo pamiętajcie, lubimy 100 tysięcy do wakacji. No i oczywiście widza spotkaliśmy, który nam pomógł i to jest Sicarius Bang Bang najlepszy. No i zieloni zostali pokonani, została na nich zrobiona zemsta. Aha, no i widzowie, pamiętajcie, z kodem VANDEREK 20 tysięcy na start oraz VIP Platinum na 7 dni. No i co, żegnamy się, co?
No tak, na razie.
Siemano.